Set ten ukazał się 1 sierpnia tego roku, jest to więc całkiem świeża recenzja. Numer katalogowy kompletu to 75431. Przeznaczony jest on dla odbiorców od 7 roku życia. Zestaw jak na Battle Packa jest dość spory, dostajemy tu bowiem aż 258 elementów. No i teraz przechodzimy do najbardziej kontrowersyjnej kwestii, jaką bez wątpienia jest cena tego setu. No bo nie da się mówić o tym zestawie, jednak nie wspominając o cenie, no i ostro jej nie krytykując. Ta oficjalnie wynosi aż 179 zł, co jak na zawartość jest po prostu kosmiczną sumą. Serio nie myślałem, że w najbliższych latach dojdziemy kiedyś do takiego punktu. Kogoś w LEGO naprawdę chyba mocno poniosło. I teraz myślę, że bardzo wiele zależy od nas. Czy zagłosujemy naszymi portfelami? Mam szczerą nadzieję, że takie ceny nie staną się niebawem nowym standardem.